Ej, dziewczyny. Co, Kornelia? Gówno. Przedstawiamy się widzom. O, oczywiście, Kornelia, jak żeby najbardziej. Patrycja, Agata, Kornelia, Aurora, Antonina, Laura, Celina, Lena. Dziewczyny, muszę wam coś powiedzieć. Co, Agata? Jak to co, Patrycja? Muszę iść na chwilę do tego. Do sklepiku na chwilę. A po co ty chcesz iść do sklepu, Agata? Przecież sklepy są zamknięte. Nieprawda, Kornelia, one nie są zamknięte. Co ty gadasz? Co ty bredzisz, Aurora? Mówisz serio, że nie są zamknięte? Co ty pieprzysz? Ona ma rację. Mówi ci serio, rozumiesz to? Rozumiesz to, Kornelia, czy nie rozumiesz? No, jakoś wam wierzę, że rozumiem, Antonina, ale wiesz co? To ogóle nie wiem. No normalnie morda w kubę. Przecież ja bym wam w ogóle bym nie wierzyła, że sklepy są dzisiaj otwarte. No przecież dzisiaj jest piątek, no to dzisiaj jest ten. Święto pracy. Co ty gadasz, Kornelia? Przecież święto pracy jest kiedy? W październiku któregoś, nie? No to faktycznie któregoś października jest święto pracy. Znaczy, ej, nie było w październiku święto pracy. Co ty za głupoty opowiadasz? A, sorry, w maju było, przepraszam. Coś mi się, w głowie mi się popierdzieliło. Na pewno, Antonin. Jeszcze bardziej ci się popierdzieliło niż twój mózg. Sama ten twój mózg ci się popierdzielił niż ostatnio. Chyba tobie ci popierdzielił. Co ty gadasz, Lau? Dobra, koniec gadki, tylko sobie coś mówimy, a nie jakichś innych pierdołach. Dokładnie. No właśnie. Ej, idziemy się trochę skoczyć na partyjkę? Jaką partyjkę, Lena? Zwariowałaś? Przecież mamy już 14 lat, a Kornelia ma 15. No i gówno, no to przynajmniej mogę sobie gdzieś iść. A nie, że przynajmniej gdzieś sobie pójdziemy, nie wiadomo gdzie. Rozumiesz, o co chodzi? Właśnie rozumiem, Lena. Dobra. Stoimy tu i gadamy sobie, pieprzymy o takich innych pierdołach, ale nie takich konkretnych, no nie? No oczywiście. Ej, Artur, co Frida? Tylko nie mów, żebym chciał iść po coś do żarcia. Nie no, gdzie Artur? Chciałam ci tylko powiedzieć, Artur, że ty jesteś bardzo, bardzo mile widziany w mieście. Mile widziany? Co ty opowiadasz? Ja bym w życiu nie byłbym mile widziany w Wągrowcu. Rozumiesz, o co chodzi. Każdy się mnie boi, a każdy nie. Rozumiesz, o co chodzi. Chciałam zaplanować taką walkę, jedną z Marią. Oj, weź już. No proszę, Frida, no błagam. No przecież ona mnie tak, te babsko mnie tak irytuje, że już wiesz. Już normalnie się zaraz się wkurzę. No dobra, niech ci będzie, ale tylko obiecaj mi, żebyś wrócił. Spoko loza, moja droga panienko. Sama tego chciałaś.
Ale później zaplanuję tą walkę. No dobra, no to później sobie zaplanuj. O, hej Maria. Hej Artur. Co ty trzymasz w ręku? Trzymam nóż. Po co ci nóż? Wiesz, że nóż przydaje się tylko do innych takich pierdół, ale nie do zabicia. Rozumiesz, o co chodzi? Ta, rozumiem doskonale. Wiesz co? Jakby ktoś mnie wkurzył, to ten. To mam taką broń przy sobie, żeby nikt mi nie przeszkadzał. A zresztą, słyszałam, że gadałeś z Fridą, przepraszam, z Fridą i ten. I powiedziałeś jej, że ten. Że ten? Żebym ja z tobą zaplanowała walkę. Tak mówiłeś. A ty co? Ty mnie szpiegujesz, rozumiem. Tak, szpieguję cię. Nie, no ty jesteś jakaś nienormalna. Jak to nienormalna? Sam jesteś nienormalny. Chyba przynajmniej chciałem ci coś jednego wynagrodzić. W sumie... Fajne mi się to słowo podoba w sumie. Tak, tak czy siak. Jakie słowo ci się podoba? A nic nieważne, zapomniałam już jakie słowo. Takie dla jaj, żeby było takie jakieś wymyślone przeze mnie słowo, ale nie wiem jak mam to wymyślić, bo wszyscy ludzie wykorzystali takie pomysły, że już wszystko wymyślili. Takich jak komórki, telefony, laptopy, komputery, takie srakie telewizory. Rozumiesz, o co chodzi, Artur? W ogóle jak gdzieście wczoraj do mnie przyszli, nie? To Kornelia powiedziała do mnie po jakimś języku, a nie mogła zapamiętać jakim. Po angielsku mówiła, że I can't believe this stop, stop, stop ten, coś tam, coś tam. And this war must be ending. Coś tak mówiła, ale nie usłyszałem takiej wiadomości angielskiej. Ja w ogóle nie uczę się angielskiego. Bo gówno, bo angielski jest do bani. Bo dla mnie angielski jest do bani, a dla ciebie? Dla mnie też jest do bani, ale w sumie, wiesz, tak mogliśmy się sobie ten coś trochę pogadać, trochę gdzieś pójść. Nie no, gdzie? Ja bym w życiu z tobą nie poszedł. Jak to? Przecież jesteś lwem. No i gówno. To już przynajmniej widziała, co jestem twoim wrogiem. No i jeszcze ci w dupie źle, no to ja też jestem twoim wrogiem. I co? Masz coś jeszcze do powiedzenia, czy nie masz? Właśnie jakoś nie mam, kobito, a zresztą nieważne. Ja idę do Fridy. Sam się prosiłeś. Zostajesz zabity na amen. Nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Zanim kogoś zabiję, chciałem ci coś powiedzieć. Tak, powiedzieć w sumie. Wiesz, jesteś taka głupia, że już wiesz, że już od wielu lat chciałeś kogoś zabić. No przecież to jest takie żenujące i się nawet to jest bez sensu. Jakie bez sensu, Artur? Co ty gadasz? Przecież dla mnie zabicie to by miało sens. Ta na pewno jakoś ci nie wiesz, żeby zabicie ludzi miało sens. Zresztą nieważne. Ja idę do tego.
Do Fridy. Coś z nią pogadać, popeplać sobie i ten, no, zapomniałem już, że już jesteś już na wojnie, więc nieważne, dobra, trzymaj się. Ty, chłopie, stój! Na co mam niby czekać? Przecież ja idę do Fridy, czego ty nie wiesz? Jak coś, to możesz ten, to mogę ja cię odprowadzić. Oszalałaś, kobito? Z nożem w ręku? Nie, no bez przesady, oczywiście, że nie możesz. Przecież ja już wiem, gdzie jest moja właścicielka. Tam, tutaj, o, koło sklepu. Czego ty nie wiesz? Chyba już zapomnieliśmy już, że się już nie przyjaźnimy. Co, na pewno. A niby Patrycja, Agata, Kornelia, Aurora, Antonina, Laura i Felina i Lena coś ci nagadały? Jeszcze do mnie nie przyszły. A czemu się pytasz? A nie, tylko tak się pytam. Zresztą nieważne. Kiedyś się zahipnotyzuję. Nie wiem, może jutro, a może pojutrze. Nie wiem, co ty na to? Nie no, oszalałaś? Przecież nigdy mnie nie zhipnotyzujesz. Jestem taki groźny, że od wielu lat mogłem by cię zeżreć na amen. Co ty gadasz, człowieku, za głupoty? Przecież oczywiście, że mnie nie zezre... O, przecież oczywiście, że mnie nie zeżre. Każdego byś zjadł. Nie wiem, może lodową, moją przyjaciółkę, bo już zresztą kilku godzin zresztą ją zjadł. I takie tam właśnie są gadki. Dobra, ty już idź, bo ty naprawdę nie wiesz, co się do ciebie mówi. No świetnie. Teraz od razu chciałaś byś wiedzieć, czemu już się nie kumplujemy. Nie kumplujemy się dlatego, bo cię kiedyś skrzywdziłam. W którymś roku, tysięcznym. Ta, na pewno jak Titanic kiedyś wybuchł, a zresztą nieważne, gówno mi to obchodzi, więc nie o czym ty w ogóle, kobito, mówisz. Więc idę do Fridy, dziękuję, do widzenia, skończyłem z tą gadkę, nie będę z takimi ciulami gadał. Nara. Aha, i chciałem jeszcze coś jednego dodać. Co takiego? Że jesteś pijana. Ja pijana? Co ty gadasz, Artur? Sam jesteś pijany. Ja nie piję alkoholu, ty pijesz. Z dziewczynami. Ja nie piję, co ty gadasz za głupoty? Artur, przecież ja w ogóle nie piję. Zadzwonię na policję. Pasuje ci tak? Chcesz? Chcesz tak czy nie? Halo, kobito, mówi się do ciebie coś. No chyba nie. No właśnie, no to przestań chlać. I to jest takie żenujące, dobra, idę. Boże, Jezu Chryste. Artur, gdzieś ty w ogóle był? Jak to gdzie? Poszłem do Marii. Po co żeś tam w ogóle do niej poszedł? Mogła cię zabić. Co ty gadasz, ona mnie nie zabije. A co trzymała w ręku? Nóż. Jezus Maria, to jest taka niebezpieczna broń na świecie. Właśnie też tak zauważyłem, że to jest właśnie taka niebezpieczna broń na świecie. Ale poza tym powiedziałem jej tylko kilka słów i już tą poszłem. Poszłem do ciebie specjalnie, żeby coś ci nagadać. Ten.
Ona powiedziała, znaczy ja jej powiedziałem, że za dużo chla. Rozumiesz, o co chodzi. Aha, już myślałam, że to coś innego da. Nie no, co ty bredzisz, Frida? Przecież oczywiście, że nie. Żebym cię w ogóle nie nagodą. Ej, dziewczyny, jak coś, to idę do Artura. Po co ty do Artura? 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 Powiem mu kilka słów i zaraz ten. No. I takie tam właśnie rzeczy. Aha, no to okej, no to powiedz mi kilka słów i zaraz wróć. Zaraz wróć. No dobra, Laura. Sama się prosiłaś. Ej, Frida, patrz, kto idzie. O, hej Antonina. Hej Frida, hej Artur, co was tutaj sprowadza? A u nas? U nas zajebiście. W każdym razie ja bym w życiu się trochę zrelaksował. Bo są wakacje. Ale wakacje już minęły, bo dzisiaj jest szkoła. I co, nie poszliście do szkoły? Właśnie nie poszliśmy, bo mieliśmy wolne. Bo szkoła jest nudna. Wiesz, Frida? A, no nudna, ja też się zrobiłam wolne. Bo jestem policjantką. Ty ile masz lat w ogóle, kobito? 15. O Jezu, ja mam dopiero 14. I gówno, że mam 14. Jest takie głupie, że już wiecie, o co chodzi. Ty, Artur, ile ty masz już lat? Zwierzęta nie mają wieków. Zapamiętaj to raz na zawsze. Zwierzęta nie mają żadnych wieków. Czyli masz 0 lat. Nie no, gdzie tej? Nie jest podane, rozumiesz? A, no. No to tak, ale chciałam ci coś powiedzieć. Widzieliśmy, jak gadałeś z Marią na temat groźnego, niebezpiecznej sytuacji. Jakiej sytuacji, Antonina? Co ty gadasz? Posuń się. Oj, sorry. Nic ci nie jest? Nie, nic się nie stało. W ogóle czemu nas zobaczyliście? Bo chcieliśmy się dowiedzieć, o czym tam w ogóle peplacie o takich różnych rzeczach. Ja w ogóle nie peplam z Marią. Przecież Maria jest taka głupia, że już wiesz, że już chyba zapomniałaś, co? A tak w ogóle to już lubisz mnie? Czy mnie nie lubisz? Oczywiście, że cię lubię. To miło z twojej strony, wiesz co? Musiałem powiedzieć Marii kilka słów i takie tam właśnie rzeczy. Powiedziała mi, że nie chce już się ze mną przyjaźnić. No i dobrze jej tak. Niech ma za swoje, niech ma za swoje. No właśnie, niech ma za swoje. A zresztą już, dobra, gadam z Fridą. A ty już lepiej idź. Jak to mam iść? No normalnie, no Jezu. Antonina, przecież ja cię nie skrzywdzę. I co powiedział? Ale takie tam właśnie peplanie głupoty. Aha, okej, no to okej. No dobra. Skoro cię tak dużo peplał ci głupoty, to okej, no to nie ma sprawy, no Jezu. Dziewczyny, a w ogóle idziemy po coś do sklepu?
Po co do sklepu? Właśnie, po co do sklepu? Przecież mówiłam wam, że jest dzisiaj zamknięte. Co ty gadasz, Kornelia, za głupoty? Przecież każde sklepy są otwarte. No co ty gadasz, Antonina, naprawdę? Oczywiście. Sama sobie zobaczysz. No dobra, dziewczyny, no co, idziemy. Tylko nie mówcie, że znowu Maria stoi. Dokładnie tak, ta taka... To jest... Maria to jest taka głupia baba, że już wiecie, o co chodzi. Ta, masz rację, oczywiście, że jest głupia. Bo jak żeby inaczej, nie? Nie, dziewczyny? Oczywiście. Oczywiście. Dobra. Idziemy tam do niej zagadać, tylko... No, powiem jej kilka słów i koniec. A czy... Poczekajcie może chwilę. Może ten... Artur... Ej, wiecie, co Artur powiedział? No wiemy, co już powiedział. No właśnie. No, to ten. No. A to powiedział Fridzie, że zaplanuje walkę z Marią. No co ty gadasz, Kornelia? No tylko nie mów. No właśnie, no tylko nie mów. Mówisz serio? Oczywiście. Aurora, czemu nie? Jak coś, to właśnie tam do niej pójdziemy. I zagadniemy do Artura. Artur! Co? Znowu dziewczyny żeście mnie wołały? Znaczy, ty mnie wołałaś, Kornelia, rozumiem. Tak, tak, Artur, właśnie cię o to wołam. Słuchaj, słyszeliśmy, że gadałeś z Marią i powiedziałeś jej, że zaplanujesz z nią walkę. Mhm, dokładnie. Chcę jej pokazać, jaki tu jestem bardzo groźny. No to pokaż Marii, kto tutaj rządzi. No właśnie, i zadaj tej idiotce ostry cios. Śmiertelny nawet. No, ze swoją Dobra, dobra, dziewczyny, nie wszyscy naraz. Idziemy tam razem wszyscy i ten. Zaraz wrócę do Fridy. Tylko zaplanuję walkę z Marią i już. Skończy się z nią zabawa. W dupę jeża. Co się stało, Kornelia? Nie wzięliśmy kol, żeby upić Marię. Co ty chcesz ją upić? Oszalałaś? Nie no, nie oszalałam tak specjalnie. Dobra, chodźcie, idziemy. Nie interesuje mnie to. Nie interesuje mnie też. Wszystko wokół mnie, co się tutaj dzieje do cholery, to już w ogóle ten. To już nie ma gównianego sensu. Dokładnie. Ty, Maria! O, hej Artur! O, dziewczyny! O, hej Patrycja, hej Agata, hej Kornelia, hej Aurora, hej Antonina, hej Laura, hej Fejna, hej Lena. Co się tu dzieje? Dziewczyny! Artur! Co się tutaj dzieje? Chcę zaplanować Marii ostry cios. Śmiertelny. Śmiertelny, opowiadasz? No tylko nie mów, świrze. Ty głąbie, jak śmiałeś. Przecież ja bym ci w ogóle nie wierzyła, że ty mnie w ogóle zabijesz. Tym swoim pyskiem. Zresztą, mam swoją broń. Mogę robić, co z nią chcesz. Odłóż ten nóż natychmiast, Maria. Jeśli nie, To ci ja jeszcze bardziej ci ostro załatwię. Nie, Patrycja? No, oczywiście, Kornelia. No, widzisz? Mówiłam, nie? Patrycja? Oczywiście, Kornelia. No co? Może pokażemy, kto tu jest taki mądry? Jakoś ci nie wierzę, świrze. A tak poza tym, to w ogóle nie chciałeś mi nic powiedzieć na ten temat. Ja ci nic nie chciałem powiedzieć, to chyba ty nie chciałaś nic mi powiedzieć. Zresztą nieważne, kilka słów ci się czasem mylą. Więc biegnij. Aaaa! Nie tak prędko. Co ty myślisz, że jesteś taki głupi? Sama jesteś głupia, bo ty jak zawsze nic nie robisz. Tylko stoisz przed sklepem, żeby czekać na kogoś, żebyś kogoś zabiła, rozumiem. Dokładnie. Dobra, zacznij wiać. No, to by był taki fajny krzyk. Jesteś najgorszym chomikiem na świecie, Maria. Jesteś taka gorsza. Wow! Jezu Chryste! Co jest do cholery? Ej, odwal się od niej, co ty robisz? Oszalałaś, kobieto? Chciałaś ją zabić? Co ty myślisz, że chciałaś ją zabić, moją koleżankę? Ej no, co tu się odbywa? Impreza się tu odbywa. Dokładnie. A żebyście wiedziały, to się w ogóle imprezy nie odbywa, Patrycja. Rozumiesz to? A ty się jeszcze popłacz. Właśnie, popłacz się, Maria. Jesteś taka nienormalna, że już wiesz, o co chodzi. O Jezu! Jezus Maria, mój nóż. Jezus Maria! Jezu! Aurora, wszystko okej? Co do cholery? Co do diabła? Jak to co do diabła? No, przecież ten... Ej, Artur, pomóż! Nikt ci już nie pomoże. Ej, co jest? Odwal się od niej! Właśnie, odwal się. Kornelia, wstawaj, wszystko dobrze? No, wszystko dobrze, tylko że ten... Maria mnie zaatakowała. Oj, ty wstrętny babski. Zaraz pokażemy, kto tu jest taki mądry. Dokładnie. Ej, dziewczyny, Aurora, Kornelia, nic wam nie jest? Nie, nie, wszystko gra Anton. Tylko że nas zaatakowały. Znaczy Maria nas zaatakowała, nie Kornelia? Oczywiście, Aurora. Moja czapka! Ała! Co ty robisz, Artur? Muszę iść po czapkę. Nie tak prędko z tą czapką. Mam. Co ty masz? Przestań. Odłóż ten nóż w tej chwili. Ała! Nie będę znowu się wracała po czapkę. Głąbie, co ty myślisz? Co ty... Co ty sobie wyobrażasz? Chłopino, uspokój się. A ty myślałaś, że jestem taki groźny. Już chyba się że już się chyba popamiętasz.
Co za z ciebie w ogóle beksa? Sama jesteś beksa. A poza tym to cię uduszę na amen. Się skończy. Przestań zabijać moich przyjaciół, bo nie chcę je stracić. Rozumiesz, o co chodzi? Ej, mówię do ciebie. Kobito, i jeszcze raz taka odzywka do nich i pożałujesz. Rozumiesz to? Rozumiesz to? Popełniasz samobójstwo, popełniasz bardzo wielki błąd. To nie jest tak. To nie jest tak. Nie powinnaś ich skrzywdzić. Powinnaś być dla nich miła. Może raz na jakiś czas się musisz pogodzić, a nie, że ty już od razu, że ten. Ta, jasne, lwie, kpij sobie ze mnie. Mam z ciebie kpić? No tylko nie mów. Jeszcze się popamiętasz. I jeszcze ostatni raz przed tym takim sklepem, że będziesz czekała na kogoś, byś zabiła i pożałujesz. A zresztą to twój koniec. Nie chcę, żebyś więcej ożyła. Ej, co ty robisz? Kpij sobie ze mnie, tak jak powiedziałaś. Kpij sobie ze mnie. Zresztą, to już twój koniec. Ej, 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 odwal się. Ja mam się od ciebie odwalić? Coś ty do mnie powiedziała? Jeszcze raz. Jeszcze raz. A, kurde, moja głowa. Ała, Artur. Dobra. Ej. Co ty robisz? Jak to to? Chcę cię zabić. Dawaj ją, Artur, dawaj, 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 dawaj. Dobra, dziewczyny, nie wszyscy naraz. No, żeż ja pierdolę. Co się stało? Alarm się włączył niestety, jak zawsze. Dobra, dziewczyny, trzeba szybko wiać. Frida, chodź już. Dobra. Dziewczyny, szybko wiejcie stąd. Cholera jasna, jak zawsze musi się ten alarm włączyć. Pod koniec. Dokładnie. Jak żeśmy kogoś zabili, to zawsze alarm się włącza. Bo to jest chyba takie, ten, nienormalne, jak ktoś kogoś zabija. Dokładnie. Ale przecież to nie my zrobiłyśmy, no nie? Tylko Artur. Tylko zeżarł Marię na wieki wieków. Amen. Rozumiecie, o co chodzi? Tak, wiemy doskonale, Lena, ale wiesz co, tylko czasem tymczasowo coś alarm znów ten cały czas działa. Nie wiem, czy wiecie, ale ten alarm jest taki popieprzony, że już wiecie, że musimy już wiać do sklepu. Po co do sklepu? Przecież w tym sklepie nikogo nie ma. Człowieku, uspokój się. Przecież ja bym ci w ogóle nie wierzyła, że kogoś nie ma w sklepu, a teraz morda w kubeł. Rozumiesz? Właśnie rozumiem. Dobra, chodźcie.
Szybko wiejcie stąd. Właśnie wiemy. No i gdzie myśmy teraz jesteśmy do cholery? Patrycja, powiedz nam, gdzie myśmy jesteśmy. Jesteśmy przed sklepem. Ja tak jak wam mówiłam i idziemy właśnie po coś do sklepu. Ile razy mam ci to jeszcze powtarzać? Przecież mówię wam, że w tym sklepie nikogo nie ma, nie widać? A może nie wiem. Nie wiem, gdzie poszli. Może poszli na wagary. Może. Nożeż w mordę. Co się stało? No jak to co się stało? Alarm znowu po raz drugi się włączył. No i gówno, teraz jesteśmy uwięzieni. Właśnie. Jesteśmy zgubieni jak coś. Co ty gadasz, Agata? Nie jesteśmy zgubieni. Właśnie, że jesteśmy, Kornelia. Zresztą, co my będziemy tutaj robić? Ej, skąd ten alarm się włączył? Nie wiem, Artur. Skądś? Nie wiem skąd. Ej, tu jest alarm. Co ty bredzisz, Lena? Właśnie, co ty bredzisz? No tu jest alarm. Co wy mi nie wierzycie? Przecież tu jest alarm. Co, jasne, jasne. Bredź sobie ile chce. No właśnie. Ale przecież mówię wam, przecież tu naprawdę jest alarm. Czego wy w ogóle nie rozumiecie? A, to tu jest alarm, no tak. No przecież Maria go włączyła. No. To ta wstrętny chomik. Właśnie ten wstrętny chomik. No. I załatwiony. Alarmu już nie ma. Jak ty to żeś ty zrobiła? Normalnie, nacisnęłam alarm i już się przestał włączyć. No Jezu. Prosta sprawa, Patrycja. Właśnie wiem, Agata. Dobra, dziewczyny, no co, idziemy do domu. I widzimy się jutro, czy tam dziś. No. Dobra, no to pa. No to na razisko. Ej, a mogę jeszcze u ciebie wpaść do domu, no nie? No oczywiście. To nara, dziewczyny. Widzimy się później. Pa, pa, Artur. Widzimy się ponownie później, czy tam jutro, nie wiem jak tam będzie to nasze spotkanie już, dobra. I zawsze historia kończy się dobrze. No właśnie, zawsze historia kończy się dobrze. Tak jak zawsze. I dziękuję, do widzenia. Idziemy do domu i tam dzisiaj czy tam jutro przyjdziemy, nie? No oczywiście.